Wykonawca przyspieszył zakres prac i wyprzedza harmonogram. Myślę, że będzie oddana ta ulica przed końcem maja. Ale chcę z tego miejsca też podziękować współpracownikom Wydziałowi Infrastruktury Komunalnej za zaangażowanie. To jest piękny odcinek ulicy, który, który otworzy też te tereny sąsiednie. Powod-, już wiemy, że cena działek w tym regionie, rejonie bardzo mocno, mocno poszła w górę. Buduje się tutaj mnóstwo nowych domów, nowych, nowej zabudowy powstaje, co z korzyścią i dla tego osiedla, i dla lokalnych szkół, i dla lokalnej społeczności. Mogę tylko zachęcić, aby w takim obszarze inwestować i kupować, bo warto mieszkać w enklawach leśnych. No i z tego miejsca chcę jeszcze raz podziękować wykonawcy. Lokalny wykonawca, bardzo duży kontrakt, bardzo duże prace wykonywane siłami tutaj naszych mieszkańców z Ostrowca i z rejonu Ostrowca, więc mogę pogratulować, że ten pieniądz, który jest pieniądzem publicznym, wydatkowany jest dla lokalnej społeczności. Ta lokalna społeczność też ma z niego korzyść. To jest jak gdyby dokończenie tego ciągu ulic zbiorczych z wyjściem na rondo przy ulicy Bałtowskiej Samsonowicza. No to jest takie dopełnienie. Dzisiaj będziemy mogli tą trasą od Starej Dziewiątki, od ulicy Sienkiewicza poprzez ulicę Grzybową i później Kraszewskiego dojechać tutaj do Samsonowicza. To jest taki no, pierścień okalający, tak można by ująć. Też rozładowanie trochę ruchu w części miasta. Bardzo ważna arteria, im więcej dróg, tym lepiej dla miasta. To drogi świadczą o krwiobiegu, im więcej w lepszym standardzie, tym lepiej dla wszystkich, więc mogę pogratulować i myślę, że, że to jest taki, będzie bardzo y, też y, powiem, dobry skrót do, z dojazdem, z objazdem w mieście, ale i też y, dobre y, możliwości do, co do ścieżki rowerowej, co do spacerowania, bo ładna okolica. Domykamy tymi ścieżkami rowerowymi pewne większe kompleksy. Tu jeszcze chcę podziękować, bo lada moment powiat powinien ruszyć z inwestycją, na koniec kwietnia powinien być przetarg, ścieżka rowerowa wzdłuż Samsonowicza z dojazdem do jedenastego listopada i ewentualnie z rozjazdem tutaj w stronę nowej bazy Miejskiego Zakładu Komunikacji, więc tamten układ komunikacyjny też się zmieni. Jak Państwo widzicie, w Ostrowcu w tym okresie bardzo duże, intensywne prace drogowe w kilku miejscach, bo i ulica Podgórze, i Okólna, i Sienieńska, i Piwna, i dzieje się naprawdę w wielu miejscach i to nie koniec, bo łącznik Chrzanowskiego w dobrym tempie i na pewno nie ustaniemy w tych zabiegach o kolejne ulice i kolejne remonty.